Jak rozwija się dziecko? Część pierwsza. Jak wiemy, z połączenia komórki jajowej i plemnika powstaje zygota, która zaczyna się dzielić. Między szóstym a siódmym dniem komórka zwana już blastocystą zaczyna się zagnieżdżać w macicy. Pod koniec drugiego tygodnia nasz blastocysta jest już zagnieżdżony oraz zdołał ukształtować kosmówkę, z której utworzy się łożysko. W tym tygodniu utworzy się w pełni tarcza zarodkowa, a następnie struna grzbietowa, wokół której utworzy się kręgosłup. W tym samym czasie zarodek ma już dwa milimetry i zaczyna się zwijać w rulon. Jest okresem bardzo ważnym dla zarodka ze względu na to, że zaczynają się tworzyć organy, takie jak jelito tylne, środkowe, przednie, gardło, żołądek, mózg oraz serce, które kurczy się w sześćdziesiąt razy na minutę. Zarodek ma już pięć milimetrów, rośnie w tempie jednego milimetra na dzień. Tworzą się zalążki dłoni i stóp. Powstają tętnice oraz łuki aorty. Organy są już na właściwym miejscu. Można już dostrzec nadgarstek, łokieć, zarys połączeń palców, formujące się oczy, które aktualnie znajdują się po bokach głowy, zalążek zębów mlecznych, w tym samym czasie ucho wewnętrzne odpowiedzialne za zmysł równowagi i słuchu jest już w pełni rozwinięte. W tym okresie u zarodka rozwija się dynamicznie mózg, przez co to staje się dużo większy od reszty ciała. Dzięki świeżo powstałym mięśniom zarodek ma możliwość poruszania się w brzuchu. Jest to ostatni okres zarodkowy. W tym samym czasie uformowano już wszystkie narządy. Jest bardzo odporny na czynniki zewnętrzne oraz infekcje. Świeżo uformowanymi rączkami próbuje klaskać. Waży jeden gram i ma trzy centymetry. Jest to pierwszy tydzień okresu płodowego, w którym uprzednio uformowane organy dalej się rozwijają. W tym tygodniu zaczynają się formować narządy rozrodcze, które tworzą się aż do dwunastego tygodnia. Mali mężczyźni mogą pochwalić się większym prąciem. Dziewczynki pracują nadal nad swoją płcią. Prześwitująca skóra zaczyna nabierać koloru. Ten tydzień przynosi nam rozwój komórek mózgowych, które tworzą się w tempie około dwustu pięćdziesięciu tysięcy na minutę, a także rozwijają się paznokcie, cebulki włosów, kubki smakowe. Serce maluszka bije z prędkością około stu sześćdziesięciu razy na minutę. Nasze dziecko zaczyna już robić fikołki, ma wielkość sześciu centymetrów i wagę czternastu gram. Jesteśmy w stanie już ustalić płeć dziecka. U dziewczynek przekształcił się guzek płciowy w łechtaczkę, a u chłopców połączyły się mąsza z prąciem. W tym tygodniu oczy przemieściły się na właściwe miejsce. Ze względu na rosnące nerwy stają się bardziej wrażliwe na dotyk. Ponadto nasze łożysko jest już w pełni ukształtowane, dzięki czemu jeszcze bardziej są filtrowane nieczystości przemiany materii płodu oraz dostarczane mu substancje odżywcze. W ostatnim trymestrze dziecko rozwija się w błyskawicznym tempie, rośnie tułów oraz kończyny.
Jest już w stanie poczuć smak płynu owodniowego. Zaczyna działać pęcherz moczowy, przez co wydala nim nieczystości. Pod koniec tygodnia waży już sto gram i mierzy dziesięć centymetrów. Na tym skończymy część pierwszą. W kolejnej dowiemy się, jakie cuda mają miejsce w drugim trymestrze. Jeśli twoja dziewczyna, koleżanka, żona jest obecnie w ciąży, zaprezentuj jej filmik. Pozdrawiam. Wszelkie propozycje na filmiki proszę pisać w komentarzu lub na Facebooku. Dziękuję, na razie, cześć.
Mężczyznom myślę, że spodoba się bardziej. Kobietom myślę, że też się spodoba. Natomiast ta modyfikacja